Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy poniedziałek, 30 maj 2022 rok, czyli Dzień Dziecka w 2022 roku już jest za rogiem, tuż, tuż. Niniejszym jako suweren, który sprawuje swoją władzę samodzielnie już od wielu lat, czego jak do tej pory nikt nie kwestionuje. Jeśli są jakieś pytania, to zachęcam do kontaktu ze mną. Nie ma problemu. Niniejszym mam ważną dodatkową informację numer 36 skierowaną do bandyty sądowego miedzynarodowego Magdalena Kaliszewska, która jest od 2013 roku pracownikiem korporacji prywatnej pod nazwą handlową Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Jest to informacja tylko do tego bandyty miedzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Sąd Rejonowy, Wydział Pierwszy Cywilny na Krzykach we Wrocławiu. To posłuchaj teraz, posłuchaj, bo to ważne. Dobrze? Kilka dni temu twój pracodawca Mateusz Morawiecki, chyba wszyscy znają Mateusza, bo kto by nie znał Mateusza, publicznie w telewizji w swoim wystąpieniu, to chyba było wystąpienie do młodzieży kilka dni temu, czyli przed Dniem Dziecka teraz, zachęcał, w cudzysłowie, niewinne dzieci polskie do rozpoczęcia niespotykanej wcześniej na skalę światową zorganizowanej akcji miedzynarodowego, uporczywego nękania obywateli Norwegii, przecinek, dzieci, ich dziadków, ich rodziców.
Może się też tak wydarzyć, że te niczemu niewinne dzieci norweskie, to takie państwo Norwegia, uznają te listy od dzieci polskich jako pogróżki międzynarodowe. Jeszcze raz, musimy tutaj być świadomi tego. To może być potraktowane jako pogróżki międzynarodowe. I wtedy będzie duży międzynarodowy kłopot. Czyli mleko się wylało, musztarda po obiedzie i te sprawy. Dlatego niniejszym jako suweren wzywam bandytę międzynarodowego i złodzieja okradającego nawet swoje własne dzieci, Magdalenę Kaliszewską, pracownika wieloletniego, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, do zajęcia stanowiska w tej sprawie. Czy pracownik organizacji przestępczej pod nazwą Ministerstwo Sprawiedliwości Magdalena Kaliszewska, Wrocław, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Czy ty, Magda, popierasz tą akcję Mateusza Morawieckiego, twojego pracodawcy, tak czy inaczej, o rozpoczęciu zorganizowanej akcji międzynarodowego uporczywego nękania niewinnych obywateli państwa Norwegii, włączając w to dzieci, ich rodziców i ich dziadków? Więc to by tak było, że kilka milionów obywateli Norwegii jest. Dlatego to może być zakwalifikowane w procesach międzynarodowych przeciwko państwu polskiemu jako zorganizowane międzynarodowe uporczywe nękanie prawie całego państwa norweskiego, prawie wszystkich obywateli Norwegii.
Dlatego Magdalena Kaliszewska, masz 30 dni na zajęcie stanowiska. Czy ty jako prawnik z wykształcenia kończyłaś Uniwersytet Wrocławski, pracujesz nieopodal w sądzie rejonowym we Wrocławiu, już 9. rok pracujesz, spotykasz sędziny i prokuratorki cały czas i adwokatów, którzy mają różne aury, bym powiedział, i różne energie wewnętrzne. Mniej lub bardziej jasne one są. Czy ty jako prawnik popierasz to, czy nie? Czy ty jesteś tego świadoma, że paragraf jest za to? Jeszcze raz. Magdalena Kaliszewska. Halo, czy leci z nami pilot? Czy ty jako prawnik jesteś świadoma tego, że być może jest paragraf na to krajowy i paragraf międzynarodowy? A jeszcze tutaj prawa dziecka europejskiego wchodzą w grę innego kraju, więc kara może być bardzo surowa za coś takiego. Więc czy ty jako prawnik popierasz swojego pracodawcę Zbigniewa Ziobrę, Ministerstwo Sprawiedliwości i tak dalej, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo to są już relacje międzynarodowe państwa polskiego i państwa norweskiego. To nie jest tak tutaj hop siup gdzieś tam w okolicach Dzierżoniowa, gdzieś tak hop siup w okolicach Pieszyc na przykład, czy w okolicach Świdnicy, że ktoś coś tam kogoś nie lubi i tak dalej, więc będziemy się obrzucać kulkami z błota. No chyba nie tak. To już są relacje zagraniczne, Polska-Norwegia. Dlatego ty znasz prawo, a być może chociaż trochę liznęłaś prawa dziecka. Być może. Więc co ty, Magdalena Kaliszewska, bandyto sądowy, co ty na to, jeśli twój pracodawca W telewizji Mateusz Morawiecki zachęca niewinne polskie dzieci, aby wziąć udział w zaplanowanej i zakrojonej na szeroką skalę międzynarodowej akcji międzynarodowego uporczywego nękania listownie przez dzieci polskie wobec rodziców, dziadków, babcie, bliższą i dalszą rodzinę dzieci norweskich, czyli obywateli Norwegii. Co ty na to, Magdalena Kaliszewska? Ty znasz prawo. Popytaj się twoich znajomych, takich bardzo zaufanych, osobistych znajomych, twoich doradców, którzy ci doradzają, jak mnie nękać uporczywie na arenie międzynarodowej. Być może za jeden czy dwa uśmiechy i takie miłe spojrzenie wzrokiem na tych doradców, to oni tam może ci różne takie porady międzynarodowe ci za darmo donoszą, inkasując twoje miłe spojrzenia wzrokiem i nie tylko. Więc dla ciebie nie ma problemu, aby trochę ogarnąć sprawy międzynarodowe, prawne, jak tylko sobie życzysz. Nie ma problemu. Więc popytaj się twoich kumpel, prokuratorek, sędzin, zaufanych, osobistych, mężczyzn, adwokatów i tak dalej. Być może się tam czymś obdarzacie, jakimiś wzrokowymi takimi energiami, więc na pstryknięcie palca możesz mieć te informacje od nich. Więc masz, Magda, 30 dni na to, aby oficjalnie się do tego ustosunkować, czy ty popierasz przestępczą działalność i zachęcanie do tej przestępczej działalności Mateusza Morawieckiego, aby dzieci polskie rozpoczęły międzynarodowe, uporczywe nękanie listowne obywateli państwa Norwegia, włączając w to dzieci, ich rodziców, dalszą rodzinę i dziadków. Więc masz 30 dni na to, aby bandyto sądowy ogarnąć to i się opowiedzieć, czy jesteś za lub przeciw. Dziękuję za uwagę.